Witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. I witam Was bardzo serdecznie w poniedziałek z samego rana z takim oto miksem zdrapkowym, moi drodzy. Miks za pięćdziesiąt złotych. Mamy tutaj podwójną grę, Polska, Polska, szalone zakupy, kocham zdrapki i playbooka. Tak się przedstawiają zdrapki na dzisiejszy odcinek. Jeżeli ktoś jest nowy na moim kanale, e, po raz pierwszy mm, ogląda ten filmik, po raz pierwszy zajrzał na ten kanał, to zapraszam do subskrypcji. Taki czerwony przycisk na dole, kliknijcie go, aby był szary. Zostawcie lajka, a my zaczynamy, moi drodzy, od drapania i przejdźmy sobie od szalonych zakupów. Mam nadzieję, że zdrapka będzie szczęśliwa. I co my tutaj będziemy szukać, moi drodzy? Naszych wygrywających liczb. A mamy dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć i cztery. I czy jakaś liczba nam się tutaj trafi? Mamy trzydzieści sześć, jedynkę, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, też nie nasza liczba, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem, za nisko, siedemnaście, trzydzieści cztery i trójeczka, też za nisko. Sprawdźmy sobie bonusy, czy nam się trafi jakaś kwota, a mamy portfel i worek, z tego co widzę. Czyli co? Pierwsza zdrapka i od razu przegrana. Mam nadzieję, że ten poniedziałkowy odcinek nie będzie cały z przegranymi, bo nie byłoby zbyt dobrze. Mamy tym razem zdrapkę Polska Polska, również za pięć złotych. Przejdźmy sobie do niej i szukamy liczb. Tutaj ta warstwa ścieralna jest dużo bardziej przyjemna od tej warstwy z szalonymi zakupami. I mamy siedemnaście, dwa, trzynaście i trzydzieści trzy. I czy któraś liczba nam się tutaj trafi, moi drodzy? dwadzieścia sześć to nie nasza liczba, piętnaście też nie, czwóreczka, trzydzieści cztery za wysoko, szesnaście za nisko, dwunastka, dziewiętnastka, dwadzieścia trzy również nie, dwadzieścia osiem i ósemeczka.
Czyli Polska, Polska, przegrana, przegrana, A oraz M. Także no niestety, moi drodzy, zdrapka leci do kosza, a my mamy kolejną zdrapkę. Kocham zdrapki, pięć złotych. I szukamy takich liczb jak dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, trzynaście i dziewięć. O, już tutaj zdrapałem liczbę, a mamy dziewiętnastkę, siódemkę, szesnastkę. Także no niestety, moi drodzy, szóstka, trójka, czternastka, e, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, troszkę za wysoko, jedynka, dwunastka, jedenastka, dwójka, dwadzieścia cztery, mamy dwadzieścia jeden, jest wygrana, i trzydzieści cztery, a pod dwadzieścia jeden, moi drodzy, dziesięć złotych, czyli mamy literki kontrolne U, U oraz U. Już dyszka <clears throat> w zdrapeczce jest na nasz plus. A teraz sobie sprawdźmy podwójną grę, bo może tutaj coś jeszcze wpadnie. Oby było tych nagród całkiem sporo, moi drodzy, a szukamy takich liczb jak piętnaście, dwadzieścia dwa i szesnaście. Stosunkowo mało tych liczb mamy do odnalezienia. No i moi drodzy, co my tutaj będziemy mieli? Czy uda nam się coś trafić? Mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, czwóreczka, czternaście, dziewiętnaście, osiemnaście, dziewięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie poniedziałki, czy raczej nie. Mamy szóstkę, dwójkę. Kto uważnie ogląda odcinek, niech napisze w komentarzu, czy lubi poniedziałki. A co my tutaj mamy, moi drodzy? Podkowa, dwie świnki. Ojejku, jak to ciężko się odrywa. Świnka, diament i korona. Kufer, kufer i korona.
Korona, podkowa i podkowa. Gdyby były trzy podkowy, byłoby dwadzieścia złotych. Ale oczywiście takich wygranych to nie dadzą. Dobra, moi drodzy, mamy e, zdrapkę, którą drapię po raz pierwszy w życiu. Nazywa się Playbook. Jak sami widzicie, składa się ona z kilku gier. W takim razie przejdźmy do pierwszej z nich, do szafirowej i szukamy po prostu siódemki. I wygrywamy przypisaną do niej kwotę. No albo siódemki, albo wygrywającej liczbę. Pierwszy raz drapię tę zdrapkę. Dajcie mi znać, czy ona jest raczej dla Was szczęśliwa, bo z tego co wiem, to bardzo potrafi uratować odcinek, potrafi sypnąć fajną nagrodą. Tutaj mamy dwadzieścia dwa, także troszeczkę za nisko. Moi drodzy, jest siódemka, jest siódemka, to już jest dobry bardzo znak, że jakaś wygrana na pewno będzie. Co prawda nie wiem jaka. dwadzieścia trzy, kolejna wygrana. Kolejna wygrana, szóstka. Tutaj szóstka nam się nie trafiła. Oj, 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 moi drodzy, tak to możemy drapać, tak to możemy drapać. Dziewiętnastka, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy. No chyba jednak ten playbook jest szczęśliwy. Trzynastka i dwadzieścia dziewięć. Sprawdźmy sobie wygrane. Pod siódemką, no tylko wygrywamy przypisaną kwotę, ale mamy pięć złotych, a pod dwudziestką trójką mamy pięć złotych, także tutaj już mamy dychę. Przejdźmy sobie do rubinowej, drugiej. No i szukamy albo siódemki, albo rubinu i podwajamy wygraną. To jest... No nie no, moi drodzy. Mamy siódemkę, mamy portfel. <laughs> Mamy siódemkę, mamy portfel, mamy koronę, mamy kufer, mamy drugą siódemkę, mamy worek, pierścionek, trzecia siódemka, lustro i czwarta siódemka. Czyli cztery wygrane w rubinowej. Sprawdźmy sobie. Tutaj mamy pięć złotych. W kolej-, pod kolejną siódemeczką mamy również pięć złotych.
pięć złotych i pięć złotych. Moi drodzy, dwie strony już zostały wygrane. Przejdźmy sobie do trzeciej strony ze szmaragdową siódemką. I co tutaj musimy znaleźć? Trzy razy symbol siedem i wygrywamy przypisaną kwotę. Trzy, czyli szukamy trzech siódemek po prostu. Gra numer jeden. E, szminka, prezent, siódemka, trofeum i plik. Także no niestety tutaj się nie trafiło. Druga gra. Mamy różę, prezent, siódemkę, diament i monetę. Oj, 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 trzecia gra. Sprawdźmy sobie trzecią grę. Portfel, perła, siódemka, kufer i garnek. A tutaj mamy w kolejnej grze zegarek, róża, dwie siódemki i kufer. <clears throat> Zobaczcie. W grze piątej garnek, siódemka, trofeum, moneta i złoto. Ojejku. I kolejne gry. Lustro, siódemeczka, złoto, druga siódemka i czy będzie, no będzie trzecia siódemka, nie wierzę, naprawdę, w grze szóstej kolejna siódemka nam się pojawiła, no naprawdę. No i w ostatniej grze sprawdźmy, czy będą te trzy siódemki. Mamy pierwszą siódemkę, zegarek, lustro, perła, no to już wiemy, że tutaj siódemki nie będzie. Jaką mamy tutaj wygraną? Mamy pięć złotych. Także również i kolejna gra, kolejna strona wygrała. Przejdźmy sobie, moi drodzy, do ametystowej, do ametystowej i szukamy. E, czego my tu szukamy? Dwóch identycznych symboli w danej grze. Wygrane się sumują i bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. A mamy kufer i perłę, monetę i monetę. Moi drodzy, kolejna wygrana na tej zdrapce. A co? Zegarek i portfel. Dajcie mi znać, jaką mieliście najwyższą wygraną w Playbooku.
Bo szczerze mówiąc, nawet nie zapoznałem się z legendą wygranych. Jakie te wygrane tutaj są, zaraz zobaczę. Tutaj mamy również dwa inne symbole. Przypominam, że muszą być dwa takie same. Kufer i worek. Lustro i zegarek. Korona i korona. Dwa takie same symbole, zgodnie z instrukcją. A tutaj mamy wygrane pięć złotych pod dwoma monetami i pod dwoma koronami również pięć. Także zobaczcie. Sporo tego drapania, ale chyba się, słuchajcie, opłaca, bo już mamy tutaj kolejną zdrapkę. Zdrap pola gry. Jeżeli w danej grze znajdziesz trzy identyczne symbole, wygrywasz kwotę przypisaną do tej gry. A jeżeli znajdziemy trzy razy symbol siedem, to wygraną mnożymy razy dwa, moi drodzy. Tak to wygląda. No to sprawdźmy, czy jeszcze coś tutaj się nam trafi. Tak. Tak, jak najbardziej coś się nam trafiło. Trzy pierścionki. A w kolejnej grze mamy koronę, prezent i naszyjnik. Tutaj mamy plik, monetę i lustro. Tutaj w grze czwartej prezent, podkowa i podkowa, także no niestety. Worek, perła i róża. W grze szóstej perfumy, korona i lustro. Świnka, dzwonek i róża. Naszyjnik, perfumy i plik. Też nie mamy wygranej. Złoto, złoto, no i świnka. Już liczyłem na trzecie złoto. I w ostatniej grze szminka, szminka po raz drugi. I czy będzie trzecia szminka? Tak, będzie trzecia szminka. Będzie trzecia szminka. Znowu dwie wygrane na jednej zdrapce. Tutaj mamy piątaka. I tutaj również mamy piątaka, także znowu kolejna wygrana. Przejdźmy sobie do ostatniej części. Diamentowa. W grze drugiej znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Mamy trzydzieści złotych, Mamy trzydzieści złotych. Mamy sto pięćdziesiąt tysięcy. Mamy pięć złotych. sto pięćdziesiąt złotych. pięć złotych. Także, moi drodzy, tutaj wygranej nie ma, bo kwoty są różne. A teraz przejdźmy sobie do, do tej grze, do tej gry. Wygrywającym symbolem jest, moi drodzy, moneta. A czy ta moneta nam się tutaj trafi? Zaraz zobaczymy. Mamy pierścionek, zegarek, perła, złoto, kufer, worek, portfel. No i moi drodzy, w ostatniej grze moneta się trafiła i ostatnia gra przynosi nam pięć złotych. Niemożliwe, moi drodzy, naprawdę niemożliwe. Pierwszy raz drapię tę zdrapkę i zobaczcie, w playbooku, w samej jednej zdrapce liczymy razem, liczymy razem pięć, pięć, to jest już dziesięć. Tutaj mamy dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt. I teraz sobie sprawdźmy tabelę z wygranymi. Dokładnie tak, nagroda ósmego stopnia to sześćdziesiąt złotych, czyli taką wygraną mamy w playbooku. Do tego dziesięć złotych w zdrapce Kocham Zdrapki, co nam daje łączne, e, łączną wygraną w wysokości siedemdziesięciu złotych, moi drodzy. No jest to niesamowite, jest to niesamowite, bo jesteśmy na plusie, ja jestem na plusie. Eee, piszcie komentarze, piszcie komentarze, kto uważnie oglądał odcinek, wie co napisać. A Was, moi drodzy, bardzo serdecznie pozdrawiam, nie zapomnijcie o kciuku. Eee, i widzimy się w kolejnym odcinku. Miłego poniedziałku wszystkim, pa pa!